Cześć, z tej strony Alex, Krypto Inwestycje, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o altcoinach, które jeszcze nie ruszyły, które jeszcze nie wzrosły i które mają po prostu bardzo duży potencjał na wzrosty. Nie będziemy mówić tylko o memecoinach, a raczej nawet skupimy się o takich porządnych kryptowalutach, które po prostu mają szansę bardzo mocno urosnąć wkrótce, no bo po prostu inne wzrosły, rynek kryptowalut ruszył, a one w tym momencie stoją jeszcze w miejscu. Standardowo zostawcie łapkę w górę i zadanie teraz do Was, napiszcie w komentarzu, jaka jest najbardziej niedowartościowana kryptowaluta waszym zdaniem, a dostaniesz ode mnie serduszko. Także co, Bitcoin 98 800, Ethereum 3300, możemy tutaj odświeżyć, bo rynek jest tak dynamiczny, lekka, zobaczcie, Bitcoin poszedł do góry, Ethereum poszło lekko na dół, ale dobra, przechodząc już tylko i wyłącznie do konkretów, no to na pierwszym miejscu moim zdaniem Tao. Ja wiem, że Tao pewnie każdy z Was jest zapakowany dość mocno. Ja Tao kupowałem po 20 dolarów, pisałem o tym na YouTubie, w sensie nagrywałem poradnik, możecie go sobie zobaczyć. I rzeczywiście w tym Tao jestem dość mocno na plusie, ale w tym momencie trzymam ja personalnie około jakieś chyba 18 czy 19 Tao. Nie wiem, tam wychodziło 20 tysięcy dolarów, 10 tysięcy dolarów plus minus, no ale rzeczywiście to Tao trochę ostatnio spadło. No i moim zdaniem Tao spokojnie 1000 dolarów zrobi, a jak nie 1000, no to 900, a może nawet rzeczywiście więcej. Zobaczymy, ale dążę do tego, że Tao ostatnio, zobaczcie, 3 miesiące, pomimo że rynek kryptowalut mocno ruszył, to nie licząc tych pierwszych wzrostów tutaj, to w tym momencie narracja na AI bardzo mocno po prostu upadła i Tao w tym momencie stoi w miejscu, a raczej nawet spada, także uważam, że to jest po prostu potencjał, że prędzej czy później ruszy. Następną kryptowalutą jest Injective. Injective, nie ukrywam, że kiedyś w nim siedziałem, tutaj, tu go jakoś po tych wzrostach kupowałem, 15 dolarów, potem trochę sprzedałem, trochę nie, bardzo szybko się wystrzelałem. Tu miałem bardzo duży ból dupy przy 50, pamiętam, że on pójdzie na 100 dolarów. No i w tym momencie Injective kosztuje 25 dolarów i również możemy zobaczyć, że od 3 miesięcy Injective nic innego nie robi, jak spada. No mieliśmy tutaj wzrosty z 16 na 25, ale jest to kryptowaluta, która była znacznie bardziej wyceniana, znacznie bardziej wyżej w kapitalizacji, a w tym momencie, no nie ukrywajmy, że posysa i tych wzrostów dużych tutaj nie ma. Ja wiem, że ekosystem Kosmos śpi i jest w tym momencie wielka nuda, no ale uważam, że Injective może zaliczyć fajne wzrosty, bo jest po prostu gdzie rosnąć, mamy tutaj potencjał, jest to duży projekt z dużym zapleczem i uważam, że jest na to szansa. Tak samo TIA, Celestia, no to Celestia możemy dobrze pamiętać, jak się wylistowała po 2 dolary, airdrop był taki średni wtedy. Ja już byłem w miarę zadowolony z tego airdropa po 2 dolary, dużo mi to nie dało, ale zawsze spoko. No a potem z 2 dolarów zrobiło to równe x10 i ja pamiętam, że ja wtedy znalazłem na jednym portfelu, że jeszcze mam airdropa, którego sklejmowałem.
Podałem inny adres walleta, zapomniałem i potem się okazało, że po 20 dolarów mam już naprawdę spoko airdropa. Nie pamiętam, ile mi wtedy wpadło, czy to było 1700 dolarów, czy coś koło tego. Nie wiem, jakoś 10 tysięcy złotych, tak plus minus w przeliczeniu. Pamiętam, że miałem na jednym portfelu i po prostu się skapnąłem przy 18 dolarach, że mam to po prostu na osobnym portfelu Keplr, bo dostałem parę tych airdropów T. Także byłem bardzo zadowolony z tego. No ale przede wszystkim byłem zadowolony, że nie sprzedałem wcześniej, tutaj akurat przez przypadek, no i że udało się to sprzedać po tych dużych wzrostach. No i możemy zobaczyć, że taka Celestia, no to szczerze, od tylu miesięcy spada, spada, spada i na razie się nic nie dzieje. No i to jest oczywiście oznaka, że no jest to nudny projekt i tak dalej, z tym się w pełni zgadzam, miały być tu airdropy dla stakerów, ale trzeba sobie też powiedzieć, że no jednak jest to duży, duży projekt, tak? I tutaj potencjalne wzrosty są jak najbardziej możliwe, także również jest to ciekawy projekt do obserwacji. I przechodzimy już trochę do mniejszych market capów, w tym momencie Wormhole. Ja Wormhole airdropa nie dostałem, ja Wormhole'u nie siedzę i raczej siedzieć nie będę, ale jest to projekt, który również wiele osób, które tutaj mocno w tym siedzi, mówią, że ma potencjał na bardzo duże wzrosty. Możemy zobaczyć, że Wormhole spada, spada i spada. Tutaj od dolara 30 na 23 centy w tym momencie. No i zaraz po Wormhole trzeba powiedzieć sobie oczywiście o tutaj już powiedziałem o następnym coinie, no ale z Wormhole zaraz idzie Layer Zero, ale do Layer Zero sobie jeszcze przejdziemy. No następnym coinem jest ZK Sync, moim zdaniem ZK Sync również, tak samo po airdropie nic się tutaj nie dzieje, nie ma jakichś konkretnych wzrostów, ja w tym momencie trzymam całego airdropa. Trochę szkoda, że go nie sprzedałem po te 20 centów, bo miałbym po prostu więcej kapitału, no ale trzymam go, uważam, że spokojnie kapitalizację 100 zrobi, więc jakieś 30-40 centów myślę, że go sobie oddam. No ja mam około 7000 dolarów w tym momencie w tym, także wygląda to ciekawie i siedzę sobie w tym ZK Syncu, nie kupowałem go za bardzo i moim zdaniem to zrobi jeszcze jakiś procent, tylko trzeba po prostu czekać. To samo z Eigenlayer, ja tego airdropa nie dostałem za dużego, również jest to kolejny token, który po prostu od airdropa spada i nie ma jakichś większych wzrostów. Tutaj się pojawiły wzrosty, ale potem to wszystko z powrotem spadło i nic się nie dzieje. Również jest to token, na który czekam, że po prostu urośnie. No i jeżeli odcinek się Wam podoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, dajcie znać w komentarzu, jaką Wy kryptowalutę tutaj upatrujecie. No i jeżeli chcecie mocniej zacząć z rynkiem kryptowalut, jeżeli chcecie poznać moje portfolio, to zapraszam Was na stronę Alex Żyj Lepiej, jest to strona w opisie, tam po prostu dostaniecie więcej informacji, możecie się umówić ze mną na konsultację, gdzie ja Wam po prostu wytłumaczę niektóre rzeczy. Jak macie z czymś problem, to po prostu napiszcie, wszystko macie w opisie. Także przechodzimy dalej do odcinka. No następnym tokenem, który tutaj uważam, że też wzrostów nie miał, chociaż to jest problematyczne, bo widzimy tutaj wzrosty, że 10 lipca był za 2 centy, a zaraz później był za 50-60 centów. Ale mówię tutaj o tokenie ACT, jest to token, który został wylistowany na Binance, jest to trend sztucznej inteligencji i uważam, że on po prostu długoterminowo jeszcze może fajny procent zrobić. Jest to coś a la mem, jak dla mnie, no ale jest to token, który jest dostępny na największej giełdzie, zrobił duże, duże show, nie poszedł tak jak Pnut, który się wylistował również na Binance wtedy. Możemy zobaczyć sobie, że tutaj zaliczył te pierwsze wzrosty, te drugie wzrosty i tu już były wzrosty z Binance'a i on na Binance z 40 centów osiągnął 2 dolary. On na Binance zrobił jeszcze 400%, także to pokazuje, że jest potencjał w tych tokenach, bo one miały podobną kapitalizację, no i dlatego uważam, że ACT, którego przed chwilą pokazałem, ma jeszcze potencjał po prostu wzrosnąć. Następną bardzo mocno zapomnianą kryptowalutą jest 1inch i choć oczywiście trzeba tutaj sobie wziąć pod uwagę, że uważam, że nie ma co do końca kupować tych zapomnianych coinów, no to zobaczmy sobie tutaj, że ta kapitalizacja to jest tylko 450 milionów dolarów, jest to wielki projekt, jest on z wielkim wsparciem, dostępny na każdej giełdzie. No i możemy zobaczyć, że przez ostatni rok on cenowo w ogóle nie ruszył, tak jakby nie miał wzrostów. No i teraz tylko powinna przyjść odpowiednia narracja i jest to potencjał, że po prostu ten token wzrośnie. Mamy tutaj wszystkie tokeny w obiegu, więc to jest też fajne i moim zdaniem no jest potencjał, tak? Jest potencjał. Ja One Incha w tym momencie nie mam, ale się za tym rozglądam. Tak samo token WOO, to też jest trochę zapomniany coin. Zobaczmy sobie, że 3 miesiące, no on tutaj wzrósł z tych 18 centów na 23. Wizard bardzo często to shilluje, ale jak przyjdziemy sobie na taki rok, no to widzimy, że on kosztował 23 centy również rok temu. Zaliczył jakieś wzrosty po drodze, ale znowu spadł. I to jest ten sam przykład z One Inchem, że to po prostu czekamy na narrację. Przyjdzie odpowiednia narracja, przyjdą odpowiednie wzrosty i te tokeny po prostu zaczną rosnąć, tak? Ja to przynajmniej tak obstawiam i dlatego wybrałem ten token do tego odcinka. No i ostatnią kryptowalutą to jest oczywiście nasze kochane Layer Zero, które w tym momencie no stoi w miejscu, stoi w miejscu. Ja tutaj dość mocno zainwestowałem, dość dużo mam tych tokenów. 10% wszystkich tokenów jest w obiegu. Projekt z bardzo dużym potencjałem, ta technologia, którą robią, rzeczywiście ma sens. Oczywiście trzeba sobie tutaj odpowiedzieć na to, że no jednak te memy bardziej dają zarobić, memy są bardziej hot, no ale trzeba też pamiętać to, że takie Cardano, no to wcale nie jest jakimś memem, a zrobiło 200%, tak? No to jeżeli Cardano zrobiło 200%, no to pomyślcie, ile Layer Zero może zrobić procent. Przecież to również jest bardzo duży coin z bardzo dużą kapitalizacją, ale chodzi tutaj o to, że z bardzo dużą łatwością dostępu. Każdy może kupić Layer Zero, a myślę, że spokojnie możemy porównać sobie takie Layer Zero do Cardano, Trona, Avaxa, No Shiba Inu to już jest memecoin, tak? No ale do jakichś tych takich tokenów, które są w top 10, top 20, bardziej jak chodzi o technologię, do takiego Uniswapa. Uniswap zresztą też nie miał jakichś dużych wzrostów, też byśmy go mogli tutaj wrzucić. Aczkolwiek ja w Uni kompletnie nie siedzę i jest to dla mnie taki mój zapomniany token, nie jestem fanem Uni, no ale zobaczcie, Uni jak się zlistowało po 2 dolary, szło, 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 szło i z 2 dolarów zrobiło 40. To też jest fajny przykład, z którego myślę, że możemy sobie coś wyciągnąć, że tutaj te wzrosty dopiero następowały w 2020 roku, a największe wzrosty mamy tutaj maj, kwiecień. Więc teraz trzeba szukać tokenów, które się listowały wrzesień, październik, popatrzeć sobie na to, co tutaj się tak wygląda ten wykres i po prostu szukać dobrych tokenów. Jeżeli chcecie taki odcinek, zostawcie 200 łapek w górę, to zrobimy, poszukamy tokeny, które listowały się wrzesień, październik i które mogą powtórzyć właśnie taki sukces z Unii. No w tym momencie tutaj było X10, X20 i myślę, że takich tokenów jest więcej. No ale ja tutaj mówię przede wszystkim o Layer Zero. W ogóle kiedy się Layer Zero listowało? Czerwiec. No to dla mnie to też jest bardzo podobny okres. W sensie wiem, że od czerwca do września jest daleko, ale myślę, że jakby mam nadzieję, że łapiecie narrację, nie? No łapiecie, rozumiecie, co wam próbuję przekazać i takie X10 może trochę jest przesadą, ale X7, X8, czemu nie? Czemu nie? No i na zakończenie mam tutaj dla Was jedną współpracę. Crypto All Stars jest to memecoin, który się do mnie odezwał. Mają w tym momencie presale'a. Link zostawiam wam w opisie. No jest to współpraca z tym projektem, możecie sobie kupić ich po prostu coiny i zobaczymy, co z tego będzie. Nie polecam, nie zachęcam, bo ryzyko jest dość duże. Zebrali podobno 5 milionów dolarów w swojej przedsprzedaży i zostały 28 dni do zakupu tokenów. Linka daję Wam oczywiście w opisie. I to tyle. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym. Pozdro!